Czym jest Komunia Święta? Jest to przyjęcie Najświętszego Pocieszyciela i Poświęciciela rodzaju ludzkiego, jakim jest Duch Święty Boży. Chwila Komunii Świętej powinna się odbywać w wielkim skupieniu. Jesteśmy gościem u stołu Pana Boga i zasiadamy wraz z aniołami do wielkiej świętej uczty. Chrystus Pan przychodzi do nas w białej malutkiej hostii, stajemy się w jednej chwili święci, biali i czyści, godność nasza urasta ponad świat. O gdybyśmy wiedzieli, jak wielka to chwila, to byśmy na kolanach szli do stołu Pana Boga naszego. Przygotowanie do Komunii Świętej to skupienie przez kilka minut, spowiedź przed Bogiem Ojcem, Bogiem Synem Jezusem Chrystusem, Duchem Świętym, Niepokalaną Panienką, wszystkimi aniołami świętymi, Patronem naszym, prośba o przebaczenie grzechów do Boga Ojca, Boga Syna Jezusa Chrystusa, Ducha Świętego oraz Niepokalanej Panienki. Uczestniczenie w Wielkiej Świętej Uczcie z największą pokorą i uwielbieniem Pana Boga trzeba ofiarować za grzeszników, jest to forma dziękczynienia.